43. 43. 43. Yitzhak Melamed, Heldischer, Kemfer fun,
Fun. Kemfer.
Kemfer fun, Białystok, Białostoker Ghetto.
Ghetto. Ja, sehr schön. Tak, i Zaraz idzie do szkoły, do chedera, to mama przygotowuje coś słodkiego.
Okej.
To znaczy, aby ta nauka była słodka. <laughs> To i jestem bardzo wdzięczny Agnieszki i ktoś tam zrobił.
Ja sama nie piekłam, żeby nie było.
Ale wymyśliłaś, ale wymyśliłaś.
Ty nie, ale ja owszem, nie.
Ja wyślę tobie na maila te zdjęcia.
Dobra, rozdawaj.
To jest z Tortowej, tutaj zaraz na Piotrkowskiej.
Częstuj, Agnieszka.
Tak, także pani Agnieszka z Tortowej to piekła.
Tak, to jest na początek, na dobry
Proszę bardzo, proszę sobie wybrać literkę. Wystarczy wszystkim, powinno. Tak myślę. Proszę bardzo.
Ile jest tych liter? Tyle, ile w alfabecie.
Proszę bardzo. No pewnie.
Nie mogę jeść.
Jaki on pięknie wygląda.
Sure. Take it. Yes. Okej.
To jest z
Proszę bardzo.
Nie jemy takich rzeczy. A co, za tłuste?
Proszę bardzo. Wszyscy mają? Tak, resztę. W każdym razie tutaj jest i można się.